Witam z Kamionka. 8 dzień marca. Ładnie słonecznie, aczkolwiek tutaj już pszczoły stoją w cieniu. Ale jeszcze latają, jeszcze latają i ładnie przynoszą z tego co widzę pyłek. No już tutaj leszczyny przekwitły jakiś czas temu, ale teraz krokusy. No i przede wszystkim dereń. Dereń jadalny kwitnie i to całkiem ładnie w parku. A jest tych drzew trochę. Dlatego mają skąd nosić. Tak jak widać, i jakiś taki beżowy, i żółciutki pyłek. Coś targają. O, już niebieski z cebulic. Gdzie ona jest? Tutaj. No, tu już cebulice zakwitły. Także dzieje się, dzieje się. Ten ul jeszcze jest na słońcu. Więcej ruchu. Spróbuję zajrzeć. Słuchajcie, chociaż do jakiejś rodziny jednej większej, jednej słabszej, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Bo jeszcze nie rozchylałem ramek, nie patrzyłem, jak ten czerw tam jest. No i popatrzymy. Popatrzymy, jak to wygląda. Żadnych tutaj zabiegów nie robiłem specjalnych w tym roku. Nie kombinowałem z rozczerwianiem, z innymi zabawami, bo ten sezon i tak się tak wcześnie zaczął, że nie ma sensu. No i dobra, zajrzymy najpierw do takiej rodziny małej. Jak one tutaj sobie radzą. Ile czerwiu jest. No bo na pewno jakiś jest. Dobra, działamy. O. Jak zwykle z pierścieniem jest łatwiej. Tam niektórzy pytają, po co? Lepiej korpus. Nie, lepiej jest ten pierścień, bo jednak gabarytu się nie zwiększa, a dużo korzyści jest. Łatwiejsza ta obsługa jest. Dobra, są pszczoły. Dobra, na razie na bok. Czasem jak oglądam na jakichś forach, czytam, że już od stycznia pokarm dostawały 1 do 1. Się za głowę łapie.
Bo to rozczerwia pszczoły. No, dodawanie pokarmu ma na celu uchronienie przed głodem, a nie rozczerwienie. Rozczerwiać można bardzo rozcieńczonym pokarmem. A tak naprawdę na zwiększenie produkcji, na ten start pszczół, to ma wpływ pyłek. Świeży pyłek się pojawia i w ciągu kilku dni jest atak, a nie dokarmianie przez pół zimy. Zobaczcie, to wszystko jest tutaj, świeci się w komórkach, nie? To jest przygotowany, przede wszystkim woda tutaj jest przyniesiona. Tutaj zaczynają przygotowywać pokarm dla młodych larw. Dlatego woda jest tak ważna. Bo co by nie kombinować, właśnie ten start teraz, wczesny, duża ilość czerwiu. Jak przyjdzie zimno, nie będą miały skąd brać wody. One będą próbowały robić ten pokarm. One będą same się odwadniać, żeby tylko zapewnić larwom dostęp do pokarmu. Zobaczcie, tutaj przygotowany znowu woda. Na pewno rozcieńczony już trochę, ale tutaj jest już wszystko czerw odkryty. To wcale nie mało. Druga strona tak samo. To jest tutaj wszędzie taka ilość jest czerwiu odkrytego. Bez rozczerwiania, bez zabawy. Sezon i tak wcześniej się zaczął. Jeśli nawet teraz zakwitnie to wszystko wcześniej, to i wcześniej się skończy. Tyle krytego. Rodzina nie jest największa, ale w Dadancie to jest akurat. Bo te 6 ramek pszczół to jest dosyć. Trzeba ramkę pracy wrzucić, trzeba jeszcze ze dwie jakieś świeże. No tutaj też mamy i też jest dookoła larwy. Jakieś świeże dwie ramki trzeba włożyć. Już mamy cały komplet. O, ciekawe co na ostatniej. Wyjedzona pewnie.
Tak, jest lżejsza. Kłąb był od tej strony. No i znowu, wszystko się błyszczy. Niebieskie obnóża, też pyłek z cebulic. Tak jak widzicie, tego pokarmu jest tyle, że jeszcze do maja przeciągną. Po co dodawać im jeszcze? I zaraz, gdybym tutaj doładował jeszcze te 3 kg pokarmu, te dwa słoiki, czy 3, zaraz by była sytuacja tak jak w sezonie, że jak widzicie, próbowałyby układać pewnie jak najbliżej czerwiu, a nie miałoby jak tego wykorzystać, no bo ilość hodowanych larw jest jaka jest. Gdzie by matka czerwiła dalej? Gdzie by się rozeszły? Ach, no dobra. Taka mniejsza rodzinka. Tak to wygląda. Hyc, wskakuj do środka, do domu. Zamykam. Przejdziemy gdzieś dalej, zobaczymy, jak tam wygląda. Składałem ul, zobaczcie. Pszczoła zjedzona przez ptaki. A tu sikorki cały czas się kręcą. Pyłek na obnóżach. Raczej albo ją złapały gdzieś na ściance, albo była taka sytuacja, że one lecą, jak się ociepli, jak wyjdzie słońce, lecą zbierać, ale tutaj tylko chwila, a jak słońce się schowa, jest dużo chłodniej. Krzepną. Krzepną nawet bardzo blisko uli, nawet wyląduje na daszku. Minuta w takiej temperaturze i po wszystkim. Także z tym też się trzeba liczyć. Dostęp do wody, jeśli tutaj widzieliście, naniesione jest, wystarczy tego na tydzień albo i dłużej. Ale jeśli jest taka sytuacja, że na pewno nie będą latać, no bo przymrozki są, gdzieniegdzie są zimne dni będą dłużej, no to trzeba myśleć o podaniu jednak wody do ula. I też trzeba to zrobić pod ocieplenie. Nie pójdą po zimną wodę, nie wyjdą w zimną strefę ula. Tak jak to widać zresztą. Czerw jest na środku ramki.
A wszystkie zapasy, wszystko, cała komunikacja, wszystko odbywa się górą. Wszystko składają pod beleczkami, a nie będą złazić na dół. Pomimo, że nam się wydaje, że to już jest wiosna, ale ta temperatura nie zachęca. Dopóki mogą, to będą się działy w cieplejszej strefie. Spojrzymy teraz do tej rodziny. Tutaj powinna być rodzina większa. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Ach, przykleiło się. Tak, tutaj jest pszczół więcej. Gdzie podkurzacz? Ale cię odstawię tu. A niestety nie jest to tak jak latem, że można dmuchnąć i wszystko fajnie zejdzie. Dobra. Dobra. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Zatwór. Zatwór na bok. Na tej pasiece akurat więcej jest ładnych takich rodzin. Tutaj nie było tragedii. No i nawet już zalane są płynem jakimś komórki na pierwszej ramce. Słuchajcie, pasiekę w lesie trochę mi załatwiły zwierzaki. Nawet, no zobaczcie, ile nalane. Świeżego pyłku już naniesione. Nawet nie nagrałem nic, bo byłem, ale było deszczowo. I słuchajcie, taka sytuacja, że dzięcioł, podejrzewam, że zielony, rozwalił mi jeden ul. Tamte ule z OSB takie duże. Wydawałoby się, że to będzie ciężkie do ruszenia, a jednak... A, zobaczcie, ile pyłku. A jednak na szczęście rozwalił nadstawkę na wylot. Cały róg wywalił. Może zdjęcie gdzieś tam wrzucę na koniec, bo cyknąłem zdjęcie, jak to wygląda.
Wywalił nadstawkę. Nie dobrał się do pszczół, no ale musiał tam je niepokoić długo, bo rodzina osłabła. Kiedy byłem jeszcze w grudniu, bardzo ładne rodziny. No zobaczcie, ile tego czerwiu tu jest. Bardzo ładne rodziny tam były. No a teraz niestety jedną ten dzięcioł nękał, a w drugiej tragedia, bo jakiś zwierzak, nie wiem co tam mogło się dobrać. Kuna, tchórz, co to może działać, ale odsunęło wkładkę, wyszarpało całą siatkę z dołu, ramki wyjedzone, ogólnie słabo. Spójrzcie, że tutaj mamy już pół ramki czerwiu. Rodzina i tak silna, ona za 2 tygodnie, 3 będzie bardzo silna. No, trzeba pamiętać, że wiadomo, ta stara pszczoła odchodzi, tak? I jest trudno wychowywać młode pokolenie, ale tutaj już się dzieje na tyle dobrze, że będzie kim zastąpić. A wiadomo, że jeszcze z miesiąc te stare pszczoły na pewno pożyją. Bo zaczęły wcześniej, no ale powinny do okolic maja w normalnych warunkach dociągnąć. Może teraz szybciej to wszystko pójdzie, ale nie na pewno tak, nie tak, że za tydzień, dwa zauważymy, że ubyło pszczół. Ładnie jest. Tu wygląda na to, że słuchajcie, to już się w środek wygryzł i tutaj już drugi rzut jest larw w środku. Zobaczcie, cała ramka. Na początkowych ramkach jeszcze tam tego pokarmu coś jest. Ale tutaj słuchajcie, no taka sytuacja, że <laughs> tu trzeba będzie im rameczkę jakąś zamiast z otworu włożyć z pokarmem i to ładnym. Tutaj są larwy. Młodziuteńkie, jeszcze dopiero podlane, no ale wcale nie tak mało. Przedostatnia ramka. A z tej strony też.
Raczej nie będzie widać, ale tutaj są takie, no już kilkudniowe, bo widać, że ładnie zwinięte, dosyć duże, a tutaj błyszczy się płyn. Tak, jajeczka są i tutaj młode larwy. No dobra. Tutaj widać, że się dzieje. No i co? No tutaj zbierają pyłek. Pszczółki z pyłkiem. Dobra. Na całej ściance też pszczoły. Okej. Tutaj przykryję i pójdę po ramkę z pokarmem. Tak też bywa. Tutaj jest rodzinka, która późno, już późno jesienią była zasilona odkładem, bo ona ogólnie bardzo słabo sobie jakoś radziła. Matka niby czerwiła, ale to nie była taka ilość czerwiu, jak powinna być, a z drugiej strony nie było to aż taka tragedia, żeby ją jakoś szybko wymieniać. Dostały odkład, też nie jakiś wielki, bo tam dołożyłem pewnie ze 3 ramki pszczół, bo tych odkładów, które tak przygotowuję właśnie do zasilania, do łączenia na jesieni, nie specjalnie nie rozwijam. Jak startują sobie z ramki czy z dwóch po lipie, to potem sobie turlają się do jesieni. No ale zobaczcie, całkiem, całkiem to wyszło. No. Krainka jakaś, ciemne pszczółki. Nabudowane. Pokarmu jest, bo już stąd widać, że od połowy gniazda pokarm jest, czyli następna rodzina, gdzie trzeba będzie ramki zabierać. To już kiedyś też mówiłem. Zabieram ramki z pokarmem. Wywalam je, bo nie ma miejsca na czerwienie. Inna sprawa, że przeniosą ten pokarm. Naprawdę pszczoły przenoszą pokarm do miodni. Jak mają miejsce, dostaną nadstawki, będą robić miejsce w gnieździe i wywalą do góry. Oczywiście dyskusja też zawsze jest, że nie, przecież to, co dajemy na wiosnę, właśnie trzeba delikatnie dawać, bo to, co dajemy na wiosnę, trafi do tego pierwszego miodu. Ile zjedzą, to zjedzą, ale no nie ma możliwości, żeby wszystko poszło. A co będzie na dole, to część wyniosą do góry.
Wiele razy to było badane, były barwione ramki, był pokarm barwiony, jak były zakarmiane. Wyrzucają, przenoszą, robią sobie miejsce na czerw i przewalają to wszystko do góry. Jasne, że nie wszystko, część wykorzystają, ale no nie mogą wykorzystać 4 kilo ekstra cukru, no bo musiałyby zrobić 10 ramek pszczół. Dobra, idę dalej, popatrzę, co tam dalej się dzieje. No i tutaj ten ul, który już pokazywałem. Nie chce mi się go rozbierać. Kurde, za każdym razem nie chce mi się. Zobaczcie. Tu też były dyskusje, że pszczoły pójdą do góry w tę nadstawkę, tutaj będą zimować. Nic się takiego nie stało. Nadstawka jest cały czas w użyciu, ale nie jest tak, że pszczoły rzuciły i tutaj wszystkie przeszły. No tutaj ta sytuacja wygląda w ten sposób dlatego, że na nawłoci matka przedostała się, znaczy tutaj kratę chyba wyjąłem nawet, bo przecież żeby łatwiej mogły nosić za radą niektórych, co już się nie sprawdziło u mnie kiedyś. Wyjąłem kraty. No i matka w tej akurat bardzo dużo złożyła jajeczek. Tutaj czerw był do połowy października albo i dłużej. Także nie było mowy o niczym innym niż zostawić je tak, bo trzeba było przecież zakarmiać. A nie chciałem tego czerwiu już krytego wywalać. I zostały w ten sposób. Poczekajcie. Ciekawe, co w tych nadstawkach tutaj się wydarzyło. Gdzie moje dłuto? Sam jestem ciekawy. Jak to sobie ogarnęły. Pokarm. Nic tutaj nie ruszone. Cyk, następna. Pokarm. Tutaj jest troszkę wybrane, czyli kłąb <laughs> możliwe, że zachował się tak jak na ramkach mniejszych i rzeczywiście nie, tylko tam brakowało trochę tego pokarmu po tych stronach, ale nic tu się nie dzieje dziwnego. No, pszczół jest. Ciepło aż bucha. Dobra, przymykamy. Zamykamy, zamykamy, bo nie ma co. Hyc.
W tym tempie to słuchajcie. Trzeba będzie myśleć, jeśli ta stara pszczoła nie odejdzie szybko, trzeba będzie myśleć o jakimś rozdzieleniu, chociaż delikatnym. Bo tu zobaczcie. Ach, tak muszę ocieplenia włożyć, dobra. Bo to zobaczcie, jak to wygląda. Jeśli zabiorę, zsypię, tu mi brakuje dwóch ramek, co prawda, ale jeśli to zsypię wszystko w dół, no to będzie mnóstwo pszczół. Dobra. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Dziwne, ale nie było osypu. Znaczy dziwne, dlatego dużo pszczół jest, ale no zazwyczaj tam jest zawsze jakaś garść, dwie. A to akurat się tak przechowały. Tutaj jest rodzina, która była kłopotliwa w tamtym roku. Ona była najbardziej agresywna. Dawały tutaj popalić. Pod koniec, o zobaczcie, widzicie? Pod koniec lata zmieniona matka. Gdzie była? Na samej górze. Następna rzecz do zapamiętania, że można się matki spodziewać wszędzie. No i co, rodzina fajna. Pokarm. Pokarm. A, widać na ramkach jest. Tutaj duża rodzina jednak nie wyjadły. Tak jak w tamtej. Nie, tutaj jest. Na ostatniej ramce też. Tutaj wszędzie jeszcze pokarm jest. Dobra, tutaj nie będę nic działał, bo nie ma sensu. To samo zobaczymy co wszędzie. Czyli pewnie znowu 3 ramki, 4 ramki czerwiu i tyle. I żadne tutaj manipulacje nie są potrzebne. Fakt, że no mam lepsze miejsce. Jest tutaj cieplej. Jest tego pokarmu od wczesnej wiosny dosyć. Ale bez przesady. Czekajcie. Okej. No, przylatują, włażą sobie. Także sytuacja nie jest zła. Przynajmniej u mnie nie jest tutaj źle. Jeszcze mają co jeść. Te największe rodziny trzeba sprawdzić. Bo tak jak widzieliście, tych ośmioramkowych rodzin jest kilka. No ale jedne wyjadły, w innych jeszcze zostało. Trzeba tę rękę na pulsie trzymać, ale nie panikować.
Dobra. Kończymy bawić się z węzą, bo chcemy do świąt już skończyć przerabianie. Tam jeszcze kilka paczek jest w drodze z woskiem i zobaczymy. Zacznie się praca, bo jeszcze nie wtapiałem sobie nawet. Mam to wszystko już ogarnięte, a samo wtopienie, samo zrobienie to jest chwila. Ach, tutaj zobaczcie. Zobaczcie, jak pszczoła wygląda. Czym się tak wytarzała. Jakieś krokusy, duże, głębokie kwiaty. I cała jest żółta. Pomarańczowa wręcz. No a tam pyłek jaśniutki. I to jest prawdziwe rozczerwienie. Ten pyłek, który teraz trafia do uli, ten świeży, to jest prawdziwy start. Żadne dokarmianie syropem tak nie pobudzi jak dopływ świeżego pyłku. Mamy w tym roku szczęście. O, zobaczcie, też niebieski pyłek. Mamy w tym roku szczęście. Wcześniej się to zaczęło i te dni lotne jednak się zdarzają. Bywały lata, że co z tego, że przez chwilę było ciepło, jak potem mieliśmy znowu zimno. Teraz też nie wiadomo jak będzie. Do maja może być chłodno. No ale na pewno już ten rozwój będzie szedł dalej. No i trzeba pamiętać o tym, żeby jednak zaglądać. Pokarmu zawsze możemy dołożyć. Okej. To chyba na razie tyle. Oglądałem, co tam kwitnie jeszcze na działkach, bo byłem na innych pasiekach też. No to wierzby rzeczywiście u mnie też zaczynają, ale wierzba nie jest u mnie najwcześniejsza. Różne takie dziwne kwiatki, krzaczki te ozdobne. To już sporo tego kwitnie. No dobra, trzymajcie się i do przodu.